Bardzo lubię nasz klub seniora i zawsze czekam, aż ten poniedziałek nie przyjdzie, że pójdę na, do tego klubu. Tam jest bardzo pięknie, śpiewamy sobie i różne dowcipy gadamy sobie, nie? I kawkę pijemy zawsze, zawsze, zawsze coś jest. Jak są imieniny, to też bardzo uroczyście. Pani Agnieszka zawsze każdemu takie sprawi swoje, swój ten, no, zdjęcie napisane, wszyscy się podpisujemy. Zawsze takie miłe wspomnienia są zawsze na dalsze lata. O każdej osobie, która ma imieniny, to nad, z tyłu te, tego zdjęcia i piszemy w te, o tej osobie same dobre rzeczy, różne wspomnienia. Bardzo, bardzo miło wspominam czasy nad morzem, bo zawsze jak szłam, szliśmy z panią Agnieszką i Basią, to żeśmy się morzem po, po piasku na boso, to było bardzo przyjemnie. A człowiek już nie był taki młody, bo już miał osiemdziesiąt cztery lata, ale się nie bałam, zawsze szłam spokojnie i wesoło i żeśmy i śpiewali nie, nieraz pięknie i żeby nie być, na, żeby być nad morzem, a nie iść wodą sobie, to nie wyobrażam sobie, chociaż zimna nieraz woda była, ale człowiek musiał iść zobaczyć, że jak to jest, nie? Przyjemnie, nie? Ale lubiłam bardzo, bardzo lubię jechać. I może w tym roku pojedziemy, no mam nadzieję, nie? Że pojedziemy czy nie. Żeby pięknie było, pogoda. <laughs> To było tak, że poszliśmy na tę plażę razem, a mi się trochę robiło słabo. Ja musiałam iść. Adam mnie wziął pod pachę i żeśmy szli do domu. I zaprowadził mnie. A ja mówię, a się wywrócimy, to jak to będzie? No nas podniosą, co się martwisz?
Co rano żeśmy pili kawkę sobie, żeśmy rozmawiali o, przyjem- o przyjemnych rzeczach, co będziemy robić, a pani Agnieszka nas stale znudzała do takiego żgania, że musieliśmy <laughs> robić. Żebyśmy tam wieczorkami to mieliśmy zawsze takie, żeśmy mówili kawkę, tam wszystko słodkie czy coś, nie? I, i, i żeśmy śpiewali i pani Agnieszki mąż zawsze nam zagrał pięknie, nie? Śpiewał, cudownie było. Tego się nie zapomni nigdy. Pragnę, pragnę, żebym jeszcze w moich latach doczekała, żebym była nad morzem. Halo, tu bajeczka. Posłuchajcie. Dzień dobry, opowiem wam bajeczkę o czerwonym kapturku. Dawno, dawno temu w małej chatce mieszkała sobie mama z córeczką, którzy wszyscy nazywali czerwonym kaptureczkiem. Pewnego dnia babcia zachorowała, dlatego mama powiedziała, pójdziesz do babci i weź koszyczek, w tym koszyczku masz bułeczki, placuszka, wódeczkę i jabłuszka. I powiedziała mama czerwonemu kapturkowi, żeby szedł prosto przez las, nigdzie nie zbaczał z drogi. Kapturek poszedł do lasu prostą drogą i zboczył sobie troszkę, bo zobaczył kwiatuszki takie ładne. I mówi, zabiorę je do babuni, bo babcia takie kwiatuszki bardzo lubi. Wtedy ujrzała wilka. Wilk zapytał czerwonego kapturka, dokąd idziesz? Idę do babci, bo, bo babcia jest chora, bardzo niosę jej jedzenie. A gdzie babcia mieszka? Tam daleko. Wilk poleciał do babci. Kiedy dotarł do chatki, zapukał do drzwi. Kto tam? Babcia się pyta. Czerwony kapturek, to ja. I wszedł do środka, zobaczył babcię i ją połknął.
A potem założył czepek, okulary i wskoczył do łóżka. Nagle usłyszał, że ktoś puka do drzwi, a to był czerwony kapturek. Kto tam? Ja, czerwony kapturek. No to wejdź. Czerwony kapturek podszedł do babci i bardzo się zdziwił. Czerwony kapturek zapytał się: babciu, czemu masz takie duże oczy, żebym cię widział? A babciu, a czemu masz takie duże uszy, żebym cię słyszał? Babciu, a czemu masz takie duże zęby, żebym cię zjadł? A wilk tylko na to czekał i połknął czerwonego kapturka. Akurat tamtędy przechodził leśniczy i usłyszał dziwne chrapanie i wszedł do środka i zobaczył, że w łóżku chrapie wilk i domyślił się, co się stało. I wziął nożyczki, rozciął brzuch, a z brzucha wyskoczyła babcia i czerwony kapturek. A wilkowi włożył do, do brzucha kamieni i zaszył mu ten brzuch. Kiedy się obudził, to pobiegł daleko do rzeki się napić. A w domku u babci zapanował spokój i radość. Babcia wyjęła wszystko z koszyczka i wszyscy razem świętowali. I tak się kończy bajeczka o czerwonym kaptureczku.